Od dwóch miesięcy nie jest w stanie wybrać aktora do dziesięciosekundowej reklamy. Jakichś gównianych ciasteczek świadczy o jego bezprecedensowej profesjonalności. Nie teraz.
Nie chcesz tego załatwić? Mogę poczekać.
Nie chcę odbierać telefonów. Chcę rozmawiać z tobą.
Ale może to jest coś ważnego.
Ty jesteś ważna.
O, dziękuję.
Nie dziękuj. Na razie nie zrobiłam nic dla ciebie, ale może coś z tego będzie.
Mama tak nie uważa.
Basiu, twoja mama to pierdoła. Ale nie mów jej tego. Jesteś wspaniałą, młodą dziewczyną i na pewno osiągniesz coś w życiu. Tylko nie wolno ci tracić czasu. Jak przekażesz aktorce info, że nie będziesz jej reprezentować?
Zadzwonię do niej.
Przestaniesz odbierać jej telefony. Zrozumie po chwili. Cyniczne? Tak zachowują się wszyscy ważni ludzie i ty też tak powinnaś. Basiu, znasz Bobby Zbirską?
Tę aktorkę?
Chcesz być jej asystentką?
No pewnie!
Co prawda w zeszłym tygodniu zawaliła zdjęcia i jestem biedniejsza o trzydzieści tysięcy, ale poza tym praca z nią to prawdziwa przyjemność. Potrzebuję, żeby ktoś uczył się z nią tekstów.
To poważna propozycja?
Poważna!
A nie powinnam najpierw przyjść na jakąś rozmowę wstępną?
To była ta rozmowa. Hmm. Tato! Tato, nie przestrasz się, to ja! Jesteś w toalecie? Przeniosłeś łóżko?
Nina.
Tato, jak się czujesz? Wszystko w porządku? Masz nowe kapcie?
Maria mi je dała.
Ta nowa opiekunka, jak ci z nią idzie?
Świetnie.
Cieszę się. Słuchaj, znalazłam te foteliki do wanny, są z chromu albo z mosiądzu. Wiesz, żebyś mógł się sam kąpać.
Nie potrzebuję żadnego fotelika.
Oczywiście, że potrzebujesz. Spójrz na to, za chwilę muszę lecieć.
Nino, mogę o coś spytać?
Tato, ty czytasz Fakt?
No, piszą tu o mojej córce.
Nie możesz wierzyć we wszystko, co jest tam napisane.
Hmm. Czy to prawda, że wynajmowałaś dziewczyny aktorom?
A coś takiego piszą?
Dlaczego mi nie powiedziałaś, że rozstaliście się z Pawłem?
Tato, e, Paweł wyjechał na wieś na jakiś czas. Musieliśmy odpocząć od siebie. Ja się starałam.
Hmm. Podobno wynajęłaś mu prostytutkę.
A tego kto ci nagadał? Siostrzyczka czy kto?
To prawda?
To wszystko jest bardziej skomplikowane.
Przykro mi, kiedy widzę cię taką wypaloną.
Tato, ja... Ja nie jestem wypalona. Ja jestem po prostu kobietą sukcesu w średnim wieku.
Człowiek powinien mieć kogoś, kogo kocha.
Kocham ciebie.
Kochasz swoją pracę.
I co w tym dziwnego?
Jak będziesz w dołku, ach, nikt z tych ludzi ci nie pomoże.
Pomagają mi piąć się do góry. W sobotę chcę cię zabrać na wycieczkę. Co ty na to?
Nino, chodź tu. Muszę ci coś powiedzieć.
Chodzi o tą nową opiekunkę. Wyrzuciłeś ją, tak?
Nie.
No to co z nią?
Dogadaliśmy się, że się wprowadzi do mnie w przyszłym tygodniu.
Tato, coś ci dolega?
Mama umarła siedem lat temu.
Poczekaj, to znaczy... Tato, ta kobieta jest młodsza ode mnie!
W pewnym wieku wiek nie jest tak ważny.
Ty się... Ty się zakochałeś?
Jestem tak szczęśliwy.
Cieszę się. Właściwie to piękne.
Prawda?
Tato!
Tada, Madziu! Oj, Madziu.
Ale ja nie mam urodzin.
A mam wrażenie, jakbyś je miała.
No ale nie.
Madzia, możemy już o tym mówić.
Wiesz, że nie chcę.
Madzia, zrobiłaś coś niesamowitego. Pozwól, żebyśmy się cieszyły razem z tobą. Powiedz jej. Madzia była chora. Bardzo chora. No chodzi o słowo, którego wszyscy boimy się wymawiać, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygląda na to, że swoją walkę wygrała zwycięstwem. Zaczyna nowy etap. Gratulacje dla pani! A żeby tego było mało, mam dla Magdy informację z samego jądra wulkanu, czyli z działu programowego Telewizji Polskiej. Wybrali ciebie na prowadzącą do programu, który właśnie ma wejść do ramówki!
Jakiego programu?
No twojego programu!
No wybacz, ale ja taką decyzję muszę jednak z kimś skonsultować.
Madzia, nie obraź się, ale nie ma sensu, żebyś to konsultowała z twoim mężem, on jest straszny.
Ja mam na myśli Boga.
Boga. A jakiego Boga?
A ilu ich mamy, Nino?
Tego Boga. A dlaczego?
Po operacji i na zajęciach terapeutycznych zaszła we mnie zmiana. Zmieniłam priorytety. To był przełom.
Przełom.
Tak, przełom.
A więc ty wierzysz w Boga.
Tak.
Dobrze, no to w takim razie jak się będziesz konsultowała z Bogiem, to bardzo cię proszę, powiedz mu, że to jest dość pilna sprawa, bo zdjęcia do pilota zaczynamy w przyszłym tygodniu. Ale czekaj, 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 czekaj! Przecież twój Bóg bardzo dobrze o wszystkim wie, bo sam stworzył ten program!
Nino, ja cię bardzo proszę, żebyś sobie z tego nie robiła żartów. Moje życie nabrało nowego sensu, ja to chcę uszanować.
I uszanujesz w ten sposób, że poprowadzisz ten program.
A co to za program?
O tym, co przeszłaś.
O przebaczeniu.
Ola.
Chyba zwariowałaś.
Madzia, ja wprost nie mogę uwierzyć, że ty żyjesz. A teraz jesteś na najlepszej drodze, żeby stać się celebrytką, chociaż jeszcze nią nie jesteś. Ale teraz, teraz możesz zrobić ten maluteńki kroczek. No chyba że chcesz wrócić do Elbląga, gdzie dziesięć lat temu zaczynałaś z rolami pani powóz zajechała, wieczorami byłaś kelnerką w bufecie teatralnym. Madzia, Bóg cię uzdrowił. I teraz chcę, żebyś ty coś zrobiła z tym swoim nowym życiem.
Wiesz co? Ja bym ci życzyła, żebyś przeszła to, co ja.
O właśnie, właśnie. Powinnaś się dzielić swoją historią.
Z kim?
Z widzami, z czytelnikami.
Z jakimi czytelnikami?
Madzia, prasa bulwarowa rządzi się swoimi prawami, ale jest kapryśna, nie każdy ma to szczęście.
Że wyszedł z raka.
Że go ma.
Nino!
Madzia, nie ja wymyśliłam programy dyskusyjne, tabloidy ani raka, ale już jeżeli te wszystkie rzeczy istnieją, dlaczego by ich zgrabnie nie połączyć?
I chcesz, żebym o tym wszystkim rozmawiała z tabloidami.
Chcę powiedzieć, że rak może być okazją w tym biznesie, żeby osiągnąć coś więcej. Madzia, najpierw wygrałaś walkę ze swoim talentem, potem ze straszną chorobą. No ty jesteś kobietą wojowniczką, twoja historia to jest historia zwycięstwa.
Przepraszam, bardzo się przepraszam. O co chodzi z walką ze swoim talentem?
Oczywiście pierwszym gościem w twoim programie powinien być twój onkolog.
O co chodzi z tym talentem?
A jak chodzi o produkcję, to niczym się nie martw, ja mam wszystko pod kontrolą.
Wiesz, obiecałam sobie, że będę robiła tylko rzeczy, które mają sens.
A więc nie?
Nie.
Basia, zostań tam, proszę. Zostawiasz mnie na lodzie?
Wybacz, ale nie poprowadzę tego programu.
Madzia, poprowadzisz, możesz to zrobić. Wiesz, ile ludzi czeka na taką okazję? To jest wielka szansa. Wiesz, jak ja się nad tym napracowałam?
A ja nie chcę, żeby się dzieci za mnie musiały wstydzić.
Dasz im okazję do tego, żeby znów mogły cię szanować.
Wybacz, nie.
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 Dlaczego?
Będę robiła tylko rzeczy, na których się znam i które potrafię.
Madziu, Ale ty nic nie potrafisz.
Mam na myśli aktorstwo.
Spójrz mi w oczy. Madziu, ty nie umiesz grać.
No wiesz? Ludzie są innego zdania.
Nowego życia nie zaczyna się od kłamstwa. Jako aktorka dramatyczna jesteś beznadziejna. Ty jesteś stworzona do prowadzenia programu i to jest twój święty graal i powinnaś za nim podążać!
Usiądź i powiedz mi to jeszcze raz.
Ile razy chcesz to usłyszeć? Ten gnój próbował ją zgwałcić!
Poczekaj, co się właściwie stało?
Basia mi to powiedziała.
To nie musi nic znaczyć.
Co takiego?
Są w tym emocje, to świeża sprawa.
Oczywiście, że masz do czynienia z emocjami, kiedy ktoś próbuje cię zgwałcić.
Słuchaj, Miki nie jest agresywny. Jest psychopatą i hipochondrykiem, ale nigdy nikogo nie zaatakował.
Jeśli o to chodzi, ufam swojej córce.
I jak to się stało? Według ciebie?
Zaprosił ją na kolację i potem do kina. Po drodze zaprosił ją jeszcze do baru, chociaż ona chciała do domu. Potem odprowadził ją i rzucił się na nią w taksówce!
W taksówce!
W taksówce!
Olka, oni chodzą ze sobą! To znaczy chodzili. I oczywiście spali ze sobą, ale to zupełnie naturalne.
Chcesz być u nas w bazie?
Dlaczego nam nic nie powiedziałaś, Basia o chłopakach?
A Miki ma Porsche. Wrócił do żony, co mu osobiście odradzałam. Basia się wkurzyła, zadzwoniła do niej. Powiedziała jej wszystko, tak go wyrzuciła z domu, co oczywiście było do przewidzenia. Potem on chciał wrócić do Basi, co mu odradzałam. Basia zaczęła stroić fochy. No. I to jest ten cały twój gwałt.
Skąd to wszystko wiesz?
To jest moja praca.
<laughs> Angażowanie młodych dziewczyn do łóżka dla aktorów.
Ja je chronię przed tym, kiedy chcą tam wejść same.
Mówisz o mojej córce.
Nie rób z niej niewiniątka. Wiesz, w jakim wieku miała pierwszego chłopaka?
Nie chcę tego wiedzieć.
Jak miała czternaście lat. A wiesz, ilu miała chłopaków?
Nino! Wiem, że zatrudniłaś Basię po to, żeby mnie wkurzyć. I to działa! Jestem totalnie wkurzona!
A nie jesteś troszeczkę przewrażliwiona? Świat nie kręci się tylko wokół ciebie.
Zmusiłaś Basię, żeby pozowała do aktów?
Powiedziałam jej, że gdyby była zainteresowana, to jest taka możliwość.
Nie wątpię, ale nie pomyślałaś, żeby o tym porozmawiać najpierw z nami?
I co byś jej doradziła? Żeby poszła do sekretariatu parzyć kawę?
Takie były moje początki!
I zobacz, gdzie skończyłaś! Żyjesz w zeszłym stuleciu, a świat się zmienia.
Nie tak bardzo, jak starasz nam się to udowodnić. Na szczęście kobiety, które ze względu na pracę zapomniały o dzieciach, są wciąż w mniejszości.
A teraz jesteś zła.
Ale ty to lubisz, prawda?
Posłuchaj mnie dobrze. Na szczęście Basia nie wdała się w ciebie. Nie ma twojej figury.